Witam Was, jest godzina 13:02, a dzisiaj zajmiemy się psim jedzeniem. Mam tu do dyspozycji jedzenie psie suche, w postaci takich chrupków, oraz jedzenie mokre, które jest w puszce. Ona, jak widzicie, jest nienapoczęta, jest świeżutka, dopiero co kupiona ze sklepu. Na pewno każdy z Was miał tak, że gdy oglądał te wspaniałe reklamy psiego jedzenia, na przykład w telewizji, i tam były te soczyste kawałki mięsa, którym pieski się zajadają, każdy piesek marzy o tym jedzeniu. Na pewno się zastanawialiście, jak to żarcie smakuje, bo mi się zawsze to kojarzyło z taką typową mielonką z puszki albo takimi konserwami turystycznymi, których ja osobiście jestem fanem. Więc zawsze miałem chrapkę na takie psie jedzenie. A zaraz sprawdzimy, czy warto było marzyć o takim właśnie jedzeniu dla piesków. Na pierwszy ogień pójdzie jedzenie suche, które mój pies bardziej preferuje od jedzenia z puszki. Zaraz zobaczymy, czy słuszny jest jego wybór. Taką ma konsystencję, nic specjalnego, no, zaraz zobaczymy. Powiem szczerze, całkiem niezłe. W zapachu przypomina prażony sezam. Natomiast smak bliżej mi nieokreślony, ale nie jest takie złe, naprawdę. Jeżeli by do tego odpowiednią zapitę dać, na przykład jakiś odpowiedni browarek, to myślę, że mógłby to być niezły substytut do takich typowych przekąsek. Jakieś paluszki, chipsy czy coś. No i teraz jedzonko z puszki, czapi, jak widzicie. I otwórzmy sobie puszencję. Zapach ma całkiem niezły. Przyznam, że jest całkiem wyraźnie wyczuwalna wołowina tutaj, tak jak pokazuje etykieta, czyli zapach się zgadza. To są takie całe kawałki mięsiwa polane w takim specjalnie spreparowanym sosie. I zaraz sobie to przełożę wszystko na talerzyk i... Znaczy nie wszystko. Dwa kawałeczki w ramach testu i zobaczymy. Jak widzicie, mam tutaj testowy talerzyk. Na nim są te kawałki mięsiwa. Uwaga, bierę ten kawałeczek. Zapach, jak już mówiłem, oddaje treść. Powiem szczerze, jedzenie z puszki jest chujowe. Jest takie całkowicie neutralne. Nic nie czuć. W ogóle nie czuć tego mięsiwa, które było obiecywane. Było. Zapachem myślą, że mnie omamią. Ale nie, ja spróbowałem i tu gówno czuć. Nic dziwnego, że mój pies wypluwa to na bruk.
Jeżeli to jest takie chujowe. Nie polecam jedzenia z puszki. Jedzenie suche może być, gdy macie odpowiednią zapitę. W ostateczności żryjcie suche jedzenie, nie kupujcie tego gówna, proszę. Znaczy nie konkretnie czapi, ogólnie gówna. Nie kupujcie jedzenia z puszki swoim psom, bo trujecie je tą chemią. No ale podobno ma przynajmniej jakieś tam wartości odżywcze, które nabłyszczają sierść i sierść jest zdrowsza. Więc sprawdzimy to na moich włosach łonowych później. Cóż, chociaż tyle może.